Grasz w serialu M jak Miłość i z tego co wiemy, tam są również sceny łóżkowe. Gdybyś mógł zdradzić, jak, jak te sceny łóżkowe wyglądają, czy ty się stresujesz, jak też reagują na te sceny łóżkowe osoby z ekipy, które tam są, jak sobie radzisz w ogóle w łóżku?
Ja muszę powiedzieć, że ja największy stres przeżywałem w szkole, w szkole, nie w studium, w studium aktorskim, to było po liceum teatralnym, bo w studium aktorskim mieliśmy właśnie takie zadania, że musieliśmy powiedzmy całować się, gdzieś tam dotykać. To była taka nauka, no, była nauka tego, żeby, żeby odpowiednio zagrać to. I wtedy miałem bardzo duży stres. Obecnie, wiadomo, jest zawsze ten stres, ale jakby e, aktor musi się skupić na danym momencie, tak? Musi się skupić na tym, co, co mu przekazał reżyser, co reżyser chce pokazać. I tak też jest w M jak Miłość. No, oczywiście no, jest ekipa, są ludzie, którzy stoją za kamerami, są ludzie, którzy są z mikrofonami, jest reżyser, jest, są operatorzy kamer, ale no, my musimy się skupić i oddać jak najlepiej daną sytuację, czyli powiedzmy tą scenę minutową, <laughs> półtora minutową, <laughs> zależy jak kto długo może, jak to długo trwa, tak, ale nie, że sobie oczywiście teraz żartuję, ale chodzi o to, żeby się skoncentrować na, na danej scenie i pokazać ją jak najlepiej, żeby widzowie, którzy oglądają, to po prostu poczuli to, to co te, te osoby na ekranie chcą im przekazać, tak.
Jakie w takim razie masz sposoby na to, żeby się całować, nie całując?
E, właśnie dużo osób mnie pyta, jak to jest, jak się całujecie, czy wy coś czujecie, czy nie. No słuchaj, wyobraź sobie taką sytuację, że nagle masz, dobra kochani, ustawiajcie się, chwyć ją trochę niżej, e, nie przytulaj jej tak bardzo do siebie, e, zróbcie to trochę bardziej do kamery, no i teraz dobra akcja, róbcie to. No to teraz no, robisz coś jakby mechanicznie, prawda? Nie masz tej intymności w tej sytuacji, a co jest najgorsze, musisz pokazać nam intymność. Więc no to jest zadanie aktorskie, żeby wyłączyć to wszystko, co było, mówię, przez tą, ten czas trwania sceny, no i pokazać to na ekranie, więc, więc to nie jest proste, ale, ale, ale no trzeba, trzeba się starać. <laughs>
Czy również, no bo całowanie to jest jakiś tam jeden z elementów, ale też jakoś ćwiczycie, też wspieracie się z partnerką, żeby to dobrze wyszło. Jak to wygląda?
<laughs> Powiem oczywiście, każdy ma przed sceną dropsik albo gumę do żucia, żeby, albo myjemy zęby, prawda, żeby tutaj było wszystko jak najlepiej. Ale tak, no raczej takich scen um, całujących nie robi się, nie robi się przed, dlatego że no, zazwyczaj po prostu gramy dialogi, a, a sceny już tam czy pocałunku, czy łóżkowe grane są po prostu na planie, bo też różnie to reżyser chce pokazać, no i musimy wiedzieć dopiero na próbie z reżyserem, jak on chce, żebyśmy my to zrobili, prawda? Więc, ale oczywiście rozmawiamy o tym i to są takie sytuacje, że potem każdy, wiesz, każdy sobie myśli, kurde, jak to było, czy, czy jest zadowolona, czy nie, czy reżyser jest zadowolony, ale, ale raczej to są wszystko luźne sytuacje i, i raczej się wspieramy, każdy jest tutaj wyrozumiały i wie, że, że to jest fajne, ale to też nie jest nic prostego do zagrania.
Wyobrażam sobie, że całowałeś się nieraz jako aktor. Czy ktoś ci kiedyś powiedział, że na przykład, nie wiem, dobrze się całujesz po takich scenach?
Yy, muszę sobie posz... Nie, kiedyś tak, w Kocham kropka enter pamiętam, miałem taką, to był jeszcze serial, w którym zaczynałem kiedyś, on leciał na T V N-ie, to był taki jeden sezon, ja tam grałem jedną z głównych postaci, miałem scenę taką całującą się i scenę łóżkową i pamiętam, że dziewczyna, z którą wtedy grałem, no powiedziała, że, że Kuba bardzo, bo ja się stresowałem wtedy, pamiętam bardzo mocno, to był, to było zaraz po moim studium aktorskim i pamiętam, że byłem zestresowany całą tą rolą i tym, co tam reżyser chciał, żebym zagrał, ale ona do mnie potem podeszła i mówi: Kuba, było naprawdę fajnie, byłeś delikatny, wszystko super, więc ja, wiesz, taki dumny wyszedłem z, tej, z tych zdjęć w ten dzień i mówię, dobra, wszystko było dobrze, nie? Więc, więc to wtedy tak, tak.
Jak w takim razie dalej potoczą się twoje losy dalej w tym serialu M jak Miłość?
No, teraz po, na jesień muszę powiedzieć, jestem bardzo zadowolony, bo też ten wątek Rafała jest mocno rozbudowany, więc tam Rafał będzie miał sporą zagwozdkę z Alą, która się, która będzie gdzieś go starała się, e, młoda dziewczyna to jest, która będzie się starała go uwieść za wszelką cenę i zaciągnąć do łóżka, a Rafał jako porządny obywatel, policjant, dużo starszy, troszkę starszy od niej, będzie starał się jakby jej pomóc, tym bardziej, że to jest siostra chłopaka, który został zamordowany przez jego ojca, będzie się starał jej pomóc, ale gdzieś tam na te jej zaloty będzie, będzie starał się nie reagować. No i będzie też tutaj motyw z Sonią i Jankiem, gdzieś tutaj Rafał będzie dosyć mocnym wsparciem dla Soni, bo Janek będzie miał dużo kłopotów, więc no będzie dużo ciekawych wątków, dużo ciekawych historii. No myślę, że scenarzyści i cała produkcja serialu postarała się, żeby faktycznie te dwudziestolecie, bo w tym roku mamy dwadzieścia lat M jak Miłość, było naprawdę z takim kopytem i, i ten sezon zapowiada się super, więc zachęcam do oglądania.
Czy czujesz, że twoja rola coraz częściej się pojawia i będzie pojawiała w tym serialu?
Tak, tak. Już po tych zdjęciach od razu po pandemii, kiedy dostawałem scenariusze, to widziałem, że jednak Rafał zaczyna się pojawiać coraz częściej. Jest coraz bardziej znaczącą postacią, z czego się cieszę, bo, bo jednak no, gdzieś tam się starałem i starałem się pracować na to, żeby, żeby być zauważonym i żeby być docenionym. I cieszę się i mam nadzieję, że też tak będzie po, po tym sezonie, że jednak widzowie powiedzą, że, że ten Rafał to jest fajny gość i te wątki z nim są naprawdę ciekawe.
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, e, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania e, przeambitni kropka p l i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Em, tutaj się bardzo dużo dzieje, e, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy e, na przykład ze mną. Więc e, jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.